Proszę Państwa, Polska to wielka rzecz. Tak wielka, że powinniśmy się zastanowić po tych trzydziestu latach niepodległości, powinniśmy się zastanowić nad dwiema fundamentalnymi sprawami. Kim my jesteśmy? To jest pierwszy, pierwsze pytanie. A drugie, jeżeli na nie odpowie, odpowiemy, jeżeli będziemy wiedzieli tak naprawdę, kim my jesteśmy, w sensie nie tylko języka, nie tylko kultury, nie tylko historii, ale pewnego dziedzictwa duchowego, które mamy, to wówczas zadamy i będziemy starali się odpowiedzieć na drugie pytanie. Dokąd my zmierzamy? Bo proszę Państwa, żeby ludzkie działanie było skuteczne, musi być spełniony jeden podstawowy, kategoryczny warunek. To działanie musi być celowe, czyli musi mieć przed sobą jasno określony cel. Kiedy pytam polskich polityków, no to jaki cel taki ponadczasowy, właśnie duchowy, cywilizacyjny, jaki cel ma Polska? No, jedni mówią, żeby jeszcze bardziej zliberalizować gospodarkę, inni mówią, jeszcze bardziej się zintegrować z Europą. Proszę Państwa, po trzydziestu latach niepodległości tak duża redukcja narodowych aspiracji, jaka nastąpiła w Polsce, ja jako historyk mówię to, dzieje polskie nie znają, żeby naród o tak wielkiej historii, o tak wielkim dziedzictwie, tak zredukował swoje aspiracje. I to, dlaczego my w tej chwili występujemy, my w osobie przede wszystkim pana Gabriela Janowskiego, który jest liderem tego ruchu, ale również inni, którzy od czterech lat tworzą te, ten związek. To właśnie po to, aby sformułować jasno te fundamentalne pytania, od których zależy nasza przyszłość i szukać na nie odpowiedź. Jeżeli tutaj przed nami widnieje, proszę Państwa, to hasło zaczerpnięte z myśli wielkiego prymasa Stefana Kardynała Wyszyńskiego, że największą mądrością jest umieć jednoczyć, a nie dzielić. To nieprzypadkowo je wzięliśmy. Nieprzypadkowo nazwaliśmy nasz ruch Jedność Narodu.
Bo to, co redukuje nas, Polaków, co obniża nasze aspiracje w każdym wymiarze, to właśnie to, że nie potrafimy być jednością w tym, co jest absolutnie najważniejsze i fundamentalne. I teraz spróbujmy się zastanowić, jaki mamy fundament naszego wspólnego dziedzictwa. Co nas jako Polaków wyróżnia w tej rodzinie narodów europejskich? Ja bym, proszę Państwa, zaczął od, od pewnych zasad, które kilkaset lat temu legły u podstaw naszej, naszej państwowości. Pierwsza zasada, która ma już, proszę Państwa, pięćset kilkanaście lat, brzmi: nic o nas bez nas. Nic o nas bez nas. Z czym my mamy do czynienia w dzisiejszej Europie? Decyduje się o nas bez nas. Wolni z wolnymi, równi z równymi. Druga zasada, która legła u podstaw Unii. Tej Unii, która swój początek wzięła w tysiąc trzysta osiemdziesiątym piątym roku w Krewie. Ileż to lat? Tej Unii, którą Europa Zachodnia nie zna. Oni się dziwią, że była tutaj na wschodzie jakaś Unia, kiedyś jaka. Wolni z równymi, równi z równymi. sześćset lat. A co mamy w dzisiejszej Europie, do której tak wszyscy lgną? Mamy propozycję Europy dwóch prędkości. Teraz się mówi o trzech prędkościach. Gdzie ta fundamentalna zasada wolni z, z wolnymi, równi z równymi? A ponad wszystko, proszę Państwa, ja pozwoliłem sobie przynieść preambułę pewnego dokumentu. Dokumentu z roku tysiąc czterysta trzynastego. Unia Horodelska. Tutaj niedaleko, na południe, południowy wschód od Lublina, Horodło, leży ta miejscowość. E, sześć lat temu mogliśmy świętować sześćsetlecie zawiązania tej Unii. Żadnych uroczystości. Zero. Nic. Żadnego polityka, żadnych mediów. To był kolejny krok w jednoczeniu narodów Europy Środkowo-Wschodniej.
Proszę Państwa, zacytuję Państwu preambułę, żebyście zrozumieli, z czym mieliśmy do czynienia w naszej Unii Europejskiej, naszej, tej, którą nasi przodkowie zawiązali sześćset lat temu i z czym mamy, z czym mamy dzisiaj. To jest to, co czytam, to jest preambuła dokumentu o znaczeniu międzynarodowym. Nie dozna łaski zbawienia, kogo nie wesprze miłość. Ona jedna nie działa marnie, promienna sama w sobie, gasi zawiści, uśmierza swary, użycza wszystkim spokoju, skupia, co się rozpierzchło, podźwiga, co upadło, wygładza nierówności, prostuje krzywe. Wszystkim pomaga, a nie obraża nikogo. A ktokolwiek schroni się pod jej skrzydła, ten znajdzie bezpieczeństwo i nie ulęknie się niczyjej groźby. Proszę Państwa, czy pojęcie miłości w stosunkach między narodami, w stosunkach międzynarodowych funkcjonuje obecnie? To jest, żyjemy w zupełnie innym świecie, o innej duchowości. Czytajmy dalej. Miłość tworzy prawa, włada państwami, urządza miasta, wiedzie stany Rzeczypospolitej ku najlepszemu końcowi, a kto nią pogardzi, wszystko utraci. Wszystko utraci. Unia Europejska nie opiera się na tym, co zbudowało Europę, czyli na fundamencie miłości, tylko na egoizmie i prymitywnych, barbarzyńskich ideologiach, które całkowicie mają przykryć tą, tą, tą dawną tradycję. Ten wszystko utraci. Dlatego też my, wszyscy zebrani, prałaci, rycerstwo i szlachta, pragnąc spocząć pod puklerzem miłości, przyjęci pobożnym ku niej uczuciem, niniejszym dokumentem stwierdzamy, że łączymy i wiążemy nasze domy, pokolenia, nasze herby i rody. Proszę Państwa, jeszcze raz. To jest język dokumentu międzynarodowego, który nasi przodkowie stworzyli przed sześciuset, przed, przepraszam, sześciuset, tak, sześciuset yy, sześciu laty. I ten język, ani ten duch nie funkcjonuje w dzisiejszej Europie.
Myślę, że przed nami jeszcze jest wielkie zadanie, które polega na tym, abyśmy zrozumieli tak naprawdę, czym są stosunki międzynarodowe, na jakich zasadach powinni się opierać, jakie jest miejsce Polski. Czy my mamy jakiś cel jako naród, jako państwo, czy nie? Czy będziemy dalej się integrować z tą Unią Europejską, z której co mądrzejsi już pierzchają? Proszę Państwa, to, co aplikują nam wszystkie rządy od trzydziestu lat, to pogarda dla Wschodu, to nienawiść do Rosji, to egoizm rozumiany jako tylko my, natomiast nie oni. Rezultatem tej polityki jest to, że żelazna kurtyna, która dzieliła dwa światy na Łabie, została przesunięta na Bug. My na Bugu stworzyliśmy nową żelazną kurtynę. Jaki mądry naród to robi? Jaki gospodarz dopuszcza, żeby linia frontu przebiegała na jego płocie? Każdy mądry gospodarz odsuwa, szuka porozumienia, aby wojny w ogóle nie było. A jeżeli już są jakieś naprężenia, to niech ona będzie daleko od nas. Jak mogliśmy do tego dopuścić? Jak mogliśmy dopuścić do tego, żeby cała, praktycznie cała klasa polityczna w sposób absolutnie niegodny, na kolanach prosiła wielkie mocarstwo, aby zainstalowało swoje wojska tutaj? Proszę Państwa, od czasów saskich tego nie było. Pomijam okres P R L-u ze zrozumiałych względów. Od czasów saskich żaden polski rząd, żadni przywódcy, autorytety nie prosiły obcych wojsk, nie obiecywały wielkie pieniądze na to, że oni, one będą tutaj, tutaj stacjonować. To jest, proszę Państwa, niewyobrażalne nie tylko z punktu widzenia poczucia własnej godności. To jest niewyobrażalne również z punktu widzenia zwykłego, racjonalnego myślenia. Bo co to oznacza woj- obce wojska? Jeszcze, jeszcze w dodatku, za które trzeba płacić. Że one będą realizować swoje interesy, a nie nasze. Że wielkie mocarstwo, które tutaj ustanowiła swoje wojska, jeżeli będzie inna koniunktura międzynarodowa, to ona te wojska wyprowadzi. A my po trzydziestu latach niepodległości, proszę Państwa, leżąc w tym miejscu w Europie, mamy najgorsze od trzydziestu lat stosunki z Rosją i z Niemcami.
To jest prawdziwy horror. Proszę Państwa, ja wyobrażam sobie tak, że jak nasze dzieci czy wnukowie będą w podręcznikach czytać o tym, o tym, o tych latach, w których my żyjemy, to nie będą mogli zrozumieć tej epoki. Jak to? Mieli państwo wprawdzie ubogie, ludzi ubogich w osiemdziesiątym dziewiątym roku, ale wszystko należało do nich, do narodu. Sprzedali fabryki, sprzedali banki, sprzedali media, tak? Pracują jak wyrobnicy. Na kolanach proszą, żeby obce wojska weszły. To jest stan, proszę Państwa, i ja tutaj nie przerysowuję, bo z punktu widzenia tych tradycji, o których wspomniałem, to ten brak aspiracji Polaków do samostanowienia o sobie jest naprawdę zdumiewający. Co Polska powinna robić? I o tym głośno mówimy już tutaj, w tej kampanii, a jeszcze głośniej będziemy mówili w kampanii jesiennej do Sejmu. Polska nie może być klinem, który rozdziela wschód od zachodu. Polska nie może być państwem agresywnym w, w swej, w swej polityce międzynarodowej. Polska ma łączyć to, co podzielone. Ma budować pomost między wschodem a zachodem. Ponieważ leży w takim miejscu, ma takie dziedzictwo i takie doświadczenie, które ją do tego predestynuje. My powinniśmy, proszę Państwa, odkąd znaleźliśmy się w Unii, wypracować sobie niezależne stanowisko. My, Polacy, jesteśmy w Unii, ale wiedzcie, że nasza cała tradycja jest związana ze Wschodem. W związku z tym my stanowimy ten pomost do połączenia. Czy wiecie Państwo, co my tracimy na skutek tego, że nie współpra- nie współpracujemy z tymi potężnymi rynkami na wschodzie? Inni to robią. Embargo najbardziej uderza w nas. A Zachód ma tyle dziedzin wyłączonych, że doskonale funkcjonuje. Nasi sadownicy już tam nie wrócą. Tutaj pan minister wspomniał, sto osiemdziesiąt milionów drzew zasadzili Rosjanie. Już za dwa trzy lata nie będą potrzebowali polskich jabłek.
Każdy Rosjanin jedno drzewo i parę gałęzi.
Kto? Kto, proszę Państwa, kto za to odpowie? Ale idąc dalej, proszę Państwa, Polska powinna tworzyć takie projekty międzynarodowe, które będą sprawiały, że z nami będą się liczyć wszyscy, i ci na wschodzie, i ci na zachodzie, ponieważ będą zarabiać, będą tworzyć coś nowego, będą łączyć myśl techniczną, ideę, będą się łączyć kulturowo.
Im bardziej będziemy mieli niezależną pozycję, pokojowe nastawienie i pokojową politykę, tym bardziej będziemy niezbędni zarówno dla Wschodu, jak i dla Zachodu. Czyli nasza pozycja nie zależy, proszę Państwa, od tego, na ile my będziemy agresywni, na ile my będziemy e, rozwalać wszystkie inicjatywy, które mogłyby służyć zasypywaniu podziałów. Tylko nasza wielkość ma polegać na tym, że my dajemy projekty pokojowe, perspektywiczne, na których wszyscy korzystają. A my możemy na tym korzystać najwięcej. Ja na jednym z wykładów na pytanie, no dobrze, no ale Polska jest słaba, tak? Polska jest słaba. To jak, jak my mamy to organizować? Odpowiedziałem krótko. Proszę Państwa, Węgry prowadzą politykę niezależną, a Węgry są czterokrotnie mniejszym potencjałem demograficznym, gospodarczym niż my. Czterokrotnie. Polska leży w miejscu, w stosunku do Węgier, dziesięciokrotnie ważniejszym. To przez Polskę przechodzą wszystkie nitki. To tutaj jest zwężenie niziny wschodnioeuropejskiej. To tutaj jest ta droga między wschodem a zachodem od wieków. Dziesięciokrotnie lepszą mamy pozycję od Węgier. Czyli razem, proszę Państwa, nasz głos, chcę to podkreślić, głos mądrej polskiej polityki może być czterdziestokrotnie ważniejszy i, i czterdziestokrotnie bardziej się liczyć niż głos Węgier. Jak z tego korzystamy? Jaka jest nasza polityka? Proszę Państwa, siła Polski leży wewnątrz. Tu. Tu. Nie w Berlinie, nie w Moskwie, nie w Brukseli, nie w Waszyngtonie. Tu. Od tego, jak my zorganizujemy państwo, zależy nasza przyszłość i zależy przyszłość tego regionu. Jeżeli ułożymy to zgodnie z wszystkimi zasadami dobrych stosunków międzynarodowych, jeżeli to ułożymy zgodnie z zasadami naszej tradycji, gdzie dopuścimy ludzi do głosu, gdzie wytworzą się elity takie, które rzeczywiście zadbają o rozwój państwa, gdzie odsuniemy na bok ten absurdalny system polityczny, który ja określam jako partyjno-wodzowski. Kto to widział, żeby kacyk partyjny, jakiś wódz określał, kto ma być ministrem, jaka ma być polityka, kto ma być starostą, kto ma stać na czele kultury, szkolnictwa i tak dalej, i tak dalej.
Jaki ustrój my budujemy? Bossowie partyjni o tym decydują. Łącznie z tym, czego mają się uczyć nasze dzieci. Jeżeli, proszę Państwa, siła Polski leży wewnątrz, to pierwsze, co powinniśmy zrobić, to odblokować wszystkie te możliwości rozwojowe, które Polska ma, a które są niewykorzystywane bądź ograniczane. Odblokować przede wszystkim prawnie możliwość rozwoju gospodarczego polskich przedsiębiorców. Polscy przedsiębiorcy, proszę Państwa, to jest sól gospodarki. To są najważniejsi ludzie z punktu widzenia naszego dobrobytu i naszej przyszłości. Każdy mądry rząd nosi ich na rękach. Pyta, co wam potrzeba, żebyście się lepiej rozwijali. Co mamy? Mamy prawo, które dusi jakąkolwiek normalną przedsiębiorczość. Mamy system fiskalny, mamy system donosicielstwa, mamy system służb, który wszystko to, co powinno kwitnąć, co powinno się opierać na zaufaniu państwa do obywatela i obywatela do swoich przedstawicieli, to wszystko jest niszczone. Żyjemy, proszę Państwa, w absurdul, absurdalnym systemie. Absurdalnym. Bo jeżeli oglądam, proszę Państwa, jak to się repolonizuje przemysł, jeżeli widzę we wszystkich dziennikach telewizyjnych tego oficjalnego nurtu, jak powstaje od nowa Stocznia Szczecińska, gdzie stawiają stępkę, gdzie wszystkie ważne figury stają i każą się fotografować, gdzie usta pełne patriotyzmu. A ja jednocześnie wiem, bo znam się na tym, że to jest niemożliwe, ponieważ infrastruktura została tak rozgrabiona, że te pieniądze, które zainwestowano, nie mogą dać tego efektu. I co się dzieje po trzech miesiącach? Już bez kamer. Stępka tego statku jest rozebrana. Ale Polacy żyją w złudnym przeświadczeniu, że rząd repolonizuje gospodarkę. Co się dzieje z rolnictwem? Proszę Państwa, żebyśmy my trzydzieści lat po odzyskaniu niepodległości importowali wieprzowinę? Proszę Państwa, żeby w Sarnakach, gdzie razem z ministrem przejeżdżaliśmy, rolnikowi płacono osiem, dziewięćdziesiąt osiem groszy za litr mleka, kiedy woda kosztuje złotych pięćdziesiąt w sklepie. Czy rozumiecie Państwo, jaki system nam stworzono? Jakie bariery stworzono, które nie pozwalają nam się normalnie rozwijać?
Proszę Państwa, tych problemów jest wiele. Ja może powiem tylko tak, tylko tak. Po czym poznaje się naród dojrzały, naród ambitny, naród, który patrzy dalej niż dzień dzisiejszy. Poznaje się po tym, jakie tworzy projekty cywilizacyjne, jakie tworzy projekty międzynarodowe, jakie tworzy projekty polityczne, jakich wybiera przedstawicieli do realizowania tych projektów. My nie mamy wielkich projektów, ani międzynarodowych, ani gospodarczych, ani cywilizacyjnych, ani duchowych. Jeżeli rzeczywiście się zbierzemy, jeżeli rzeczywiście się zorganizujemy, proszę Państwa, to to wszystko, co przez trzydzieści lat nie rozwijało się, bądź się zwijało nawet, może dostać przyspieszenia. Potrzeba jest zorganizowanego wysiłku. I ten zorganizowany wysiłek, to jest moja teza, proszę Państwa. Na ten zorganizowany wysiłek nie stać jest żadnej grupy politycznej, żadnej istniejącej partii, ponieważ oni albo rządzili na przemian, albo pretendują do rządu, ale nie reprezentują sobą żadnych poważnych sił, ani intelektualnych, ani w dziedzinie określenia celów i strategii, jak te cele, cele osiągnąć. Polsce potrzebna jest siła, nie antypisowska, nie anty-P O, nie anty taka, nie antykościelna, nie prokościelna. Proszę Państwa, Polsce potrzebna jest siła polityczna, która odpowiadając na to pytanie, kim my jesteśmy i dokąd dążymy, zorganizuje się w taki, w takie państwo, w taki ustrój życia zbiorowego, w którym my rzeczywiście będziemy czuli się wolni, a państwo będzie silne. Dlatego to drugie hasło, którego tutaj nie ma, wolny naród w silnym państwie. Wolny naród. Naród jest w tej chwili tłamszony, jest dławiony w sensie prawnym, w sensie systemu, który, który nam zbudowano, w sensie narzuconych norm europejskich, czy często nawet nieeuropejskich, a które sami sobie stwarzamy. Państwo jest silne w gnębieniu przedsiębiorców, w gnębieniu obywateli. Tam, gdzie powinno być silne, w mądrym prawie, sprawnie działającym wojsku, mądrej polityce zagranicznej państwo jest słabe. Dlatego hasło wolny naród w silnym państwie. Nic o nas bez nas. My, proszę Państwa, jesteśmy gospodarzami tej ziemi. I w tym pochodzie pokoleń, my jesteśmy, proszę Państwa, czterdziestym piątym pokoleniu Polski tej, odkąd historia jest pisana. Czterdzieste piąte pokolenie. To, co w tej chwili jest tutaj, to nie jest jakby naszym dziedzictwem, to nie jest naszą własnością. To jest dziedzictwo te, które pokolenia wypracowały. My przed nimi musimy zdać raport z tego, jak my to dziedzictwo utrzymujemy. A proszę Państwa, przed przyszłymi pokoleniami musimy, będziemy musieli zdać raport, jak my to dziedzictwo żeśmy rozwinęli i jak, ją, jak go przekazujemy następnym pokoleniom. Ja życzyłbym sobie, życzyłbym Państwu, aby te sprawy, o których mówiłem, stały się przedmiotem publicznej dyskusji w Polsce. Dyskusji, której nie ma. Dopóki nie ma dyskusji, dopóki jest dyktat kacyków partyjnych, dopóki jest dyktat mediów, które niewiele mają wspólnego z Polską, poza tym, że po polsku e, głoszą e, swe, swoje informacje i swoje przesłanie. My, proszę Państwa, to wszystko musimy odbudować. Krok po kroku. Świadomi tego wielkiego celu, świadomi tego, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy. Dziękuję bardzo.